Tysiące dzieci w państwach zachodniej Europy padają ofiarami pedofilów. Dzieci poddane seksualizacji narażone są na zwiększone ryzyko wykorzystania seksualnego.
Ale pan już jest nie na swoim terenie.
Seksedukacja niszczy intymność
Proszę tego nie ruszać.
Ale przekracza pan granicę.
dzieci i wystawia je na łup pedofilów.
Przekracza teren. No jest teren ogrodzony.
Wielu seksedukatorów chwali się swoją rozwiązłością, a niektórzy okazali się pedofilami.
Jest teren ogrodzony. Jest teren ogrodzony przecież.
Proszę to zostawić.
Operacje zmiany płci okaleczają dzieci i są źródłem cierpienia przez całe życie.
Proszę to zostawić.
Nie, ale nie szarp mnie. Nie szarp, ale.
Efektem edukacji seksualnej promowanej przez WHO jest uzależnienie dzieci od seksu.
Tutaj zostaliśmy zaatakowani przez lewicowych aktywistów.
Już od przedszkola dzieci mają być uczone o masturbacji i instruowane, jak założyć
Wystaje, ja tylko chcę pokazać łącznik na
Adrian.
prezerwatywę.
Wystaje poza teren ogrodzenia.
Masz, kameruj.
12-letnie dzieci mają umieć komunikować się w celu uprawiania seksu.
Wystaje poza teren ogrodzony. Pan go jeszcze przestawia, proszę zobaczyć.
Przez 30 lat władze Berlina świadomie przekazywały dzieci pedofilom. Tysiące dzieci w państwach zachodniej Europy padają ofiarami pedofilów.
Kameruj.
Dzieci poddane seksualizacji narażone są na zwiększone ryzyko wykorzystania seksualnego.
Kameruj go. Kameruj, kameruj go. Awanturuje się jak Kubiak. Kubiak. Kubiak się awanturuje.
Seksedukacja niszczy intymność dzieci.
I tutaj widać, kto się zachowuje agresywnie, to tłamsi wolność wypowiedzi. Także mamy tego namiastkę, co się dzieje w krajach zachodnich, gdzie nie można w ogóle krytykować ideologii LGBT. To jest po prostu sianie terroru. I tą namiastkę tutaj widzimy w Zielonej Górze. Zaraz się rozpocznie różaniec. Zebraliśmy się dziś na różańcu w intencji wynagrodzenia Panu Bogu za grzech sodomii, promowany w czasie zielonogórskiej homoparady, za zgorszenie, jakie przyniesie ona w przestrzeni publicznej oraz w intencji nawrócenia uczestników homoparady. Procesja jest zorganizowana pod hasłem Stop Pedofilii, ponieważ chcemy, znaczy nasz różaniec jest zorganizowany pod hasłem Stop Pedofilii, ponieważ chcemy podkreślić, jak ruch homoseksualny przez domaganie się kolejnych przywilejów i równości wszystkich form życia seksualnego zmierza prostą drogą do akceptacji dla pedofilii. Demoralizacja i przygotowanie ludzi do akceptacji dla pedofilii odbywa się na dwóch płaszczyznach. Oddolne poprzez standardy edukacji seksualnej, czyli to, co na naszym plakacie, które mają obowiązywać we wszystkich państwach Europy, w tym w Polsce, a w niektórych krajach obowiązuje ona już od dawna, na przykład w Niemczech, gdzie ta demoralizacja jest obowiązkowa dla wszystkich dzieci, a rodzice, którzy się temu sprzeciwiają, są skazywani na karę więzienia i grzywny.